Hej, to znowu ja, z tej strony Lili Star M H. <clears throat> Chciałabym wam pokazać dzisiaj sukienkę, którą zrobiłam przed chwilą właśnie dla Clawdeen Wolf, no bo no, <laughs> wiecie, jakoś tak. Ym, ciekawy, dlaczego nagrywam to w czwartek, jest tak jasno, to zapraszam do opisu tam, tam na dole. Tak. No to dobra. Ona jest właśnie taka. Taka cała z cekinów. Mi się osobiście podoba. I do tego Clawdeen ma taką ciekawą fryzurę. Taką tutaj zakręconą. Nie wiem, czy to widać. Widać w miarę. No i właśnie ona ma klejoną nogę, bo kupiłam ją jakieś trzy lata temu i odpadła. Ta Clawdeen jest z, z wersji Strach Kamera Akcja. Ma taki zielony makijaż, ale to nie o tym. Jakie słodkie oczka. On ma jeszcze takie fioletowe włosy. Tu, tu. O, o, nie widać pewnie. I brązowy. To jest taki kucyk i on jest tutaj zakręcony. Tak. Tak właśnie sobie wygląda. Ona jest w kolorach takim srebrnym, niebieskim i różowym. Tak, się cała mieni. I Clawdeen jeszcze nie ma jednej ręki, bo mi się zgubiła oryginalna, ale już niedługo kupię nową, więc dlatego robię łok. Tak. Ma jeszcze takie dwie bransoletki złote. Ma taką, no w miarę, uff, nie wiem jak to nazwać. A tu jest z kolcami. A buty ma takie. Bo złote oryginalne od niej mam, ale no Cleo je obecnie ma. I no cóż. O, mam też Clawdeen z ręki, ale teraz jest obecnie Irmą. Jest przeróbką moją. Tak. No i to chyba wszystko w tym filmiku. Yy, no, no to pa.